Cześć byku, Iwi z tej strony, z kanału IWI Tarot. To czytanie dla Ciebie na czas tygodnia od czternastego do dwudziestego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pamiętaj, że czytania są ogólne i nie zawsze wszystko będzie zgodne z Tobą, ale warto sprawdzić. I sprawdzamy Twoją energię poprzez wyrocznię. Zobaczymy, co wyrocznia będzie chciała Wam przekazać. W jakiej jesteś energii, byku? Dlaczego? Regeneracja, prawdę mówiąc, dlaczego? Coś jeszcze? Mm, współtworzenie. Hmm. Regeneracja, prawdę mówiąc. Dlaczego współtworzenie? Dlaczego ym, ta współpraca nie wychodzi? Dlaczego? Ty, ty zadajesz sobie w, w głowie pytanie, dlaczego to współpraca, współtworzenie nie wychodzi, ponieważ czegoś nie widzisz, czegoś nie zauważasz, byku. Hmm. Może jesteś zbyt zmęczony, że coś tutaj mm, ci umyka. Sprawdźmy, co chcą powiedzieć karty opiekuńcze na tą sytuację. Hmm. O kurczę, no nie, bez przesady. <laughs> Zostawimy to, co jest. I cóż my tu mamy? Priorytety. Uświadom sobie, co jest dla ciebie najważniejsze. Kiedy wiesz, co jest istotne, mówienie nie staje się łatwiejsze. Granice. Ustalaj granice, oszczędzaj swój cenny czas i energię. Wiara. Nie trać wiary. Wiara umacnia się, kiedy działasz, nie znając efektu końcowego. I ostatnia z kart to przyjaźń. Skontaktuj się z przyjacielem, kiedy spotkasz się z bratnią duszą, ujrzysz siebie w lepszym świetle. Mam wrażenie, że ty czegoś nie zauważasz, że tutaj brak wiary w coś. Yy, dlaczego? No, Tutaj już jakbyś, jakby ci brakowało cierpliwości w jakimś temacie, karty namawiają, byś odezwał się, byku, czy odezwała do przyjaciela, do bratniej duszy. Porozmawiaj. Może ta osoba pomoże ci spojrzeć na sprawy zupełnie z innej perspektywy i wtedy zobaczysz, na czym tak naprawdę stoisz. Tak myślę. Dobra, patrzymy, co tarot w takim razie. Co tarot chce powiedzieć dla ciebie, byku. Mhm. <laughs> Dokładnie to, te karty, to dokładnie to te karty chcą ci przekazać. O. Przychodzi ktoś z propozycją spotkania. Ty przyjmujesz, yy, czyli albo to ty chcesz z kimś porozmawiać, albo ktoś z tobą. W każdym razie ta rozmowa pomaga, to spotkanie pomaga, odzyskasz równowagę wewnętrzną i to słońce. Czyli ruszysz z miejsca, zaczniesz realizować to, co do tej pory nie udawało się zrealizować, bo ty nie wiedziałeś, dlaczego coś nie rusza z miejsca. A ta rozmowa pozwoli ci to zobaczyć. Tak mi się wydaje. Piszcie, czy tak rzeczywiście jest. <laughs> No dobrze, teraz sprawdzimy, co u ciebie, byku, w miłości i w pracy będzie się działo w tym tygodniu. Pamiętaj, że czytanie wciąż jest ogólne, także niekoniecznie wszystko będzie dla ciebie. No i taka moja sugestia, byś sobie takie pytanie ułożył w głowie, czy ułożyła w temacie miłości i pracy. Przyjdą odpowiedzi z kart anielskich pod koniec każdego z tych czytań właśnie o tych tematach. Czyli zobaczymy, co w miłości i w pracy u Ciebie na ten tydzień od czternastego do dwudziestego lipca będzie się działo. Co u byka? O, tu mamy miłość, a tu pracę.
No dobra. Patrzymy. W miłości pustelnik. Ajku. W miłości pustelnik. Czujesz się samotny, niezależnie czy jesteś w związku, czy też nie. Możesz być, yy, mieć rodzinę wokół siebie, możesz mieć dzieci, męża, żonę, yy, krewnych, nie wiem, wszyscy mogą koło ciebie yy, być, rozmawiać z tobą, ale ty wewnątrz czujesz się sam, samotny, yy, czy samotna. Albo jesteś singlem, gdzie jesteś w swoim małym mieszkanku yy, i wiele godzin spędzasz samemu, czy sama. Tak to wygląda. A to się burzy. Mm. O kurczę. Jeżeli tak jest, to w tym tygodniu ta sytuacja się kończy u ciebie, byku. Czyli takie ym, z tych nudów, z, z, z tego poczucia zaczynasz sobie na przykład ym, oglądać różne strony na internecie, gdzieś tutaj ktoś ci się może spodobać, możesz zacząć rozmawiać z tą osobą, żeby to z jedną, z wieloma. Zaczynasz działać, zaczynasz wybierać. Tutaj diabełek będzie rządził, <laughs> bym powiedziała. I będziesz czuł tak, czy czuła takie pociąganie seksualne względem kogoś, z kim będziesz rozmawiać przez internet. I tutaj będziesz wybierać. No nie wiem, który kwiatuszek wybierzesz, to już tylko ty będziesz wiedziała, czy będziesz wiedział, o co chodzi. No a jaka jest rada? <laughs> Mamy wieżę. Uwaga, zmiana. Zmiana u ciebie się szykuje. Wieża mówi, że tak dłużej być nie może. Nie może, nie możesz trwać w takiej stagnacji. Musi się coś zdarzyć. Bądź na to gotów, bądź na to gotowa. <laughs> Wieża. Dlaczego jako rada wieża? No. Pokazała się wieża. No tak, no ta nuda się pokazuje. Takie to osamotnienie. Hmm. Jesteś tym zmęczona, czy zmęczony i no zobacz, jest to światełko, w, czyli to słońce tutaj wychodzi. Wschód słońca. Ty patrzysz w tym kierunku, nie widzisz tą nadzieję. Idź w tym kierunku. Zacznij jakby wykorzystywać to, co ci los przynosi. Myślę, że te nowe znajomości pomogą ci jakby odejść od tego poczucia osamotnienia, nudy.
I w końcu nabierzesz tej energii, której ci tak brakuje. Sprawdźmy, co chcą powiedzieć aniołki bykom, jeśli chodzi o miłość w tym tygodniu. No i dwie karty. Hmm. Bądź pozytywny i nie. Jeszcze jedna. O co chodzi? Nie. Nie wiem, jakie było twoje pytanie. To też inna kwestia. Nie dobrobyt. <laughs> No za szybko liczyć na cokolwiek, myślę. To się dopiero ta sytuacja będzie rozwijać. Tutaj poczujesz dopiero te zmiany. Możliwe, że nawet nie wierzysz w to, że ta sytuacja, w której tkwisz, się zmieni. Ale góra przychodzi z pomocą. Dobra, patrzymy, cóż tutaj się będzie działo w pracy. <laughs> I zobacz, co ty tu masz. Masz tutaj szóstkę kielichów i diabła. Hmm. Dla części z Was widzę sytuację, gdzie ty tą osobę możesz spotkać w pracy, która, osobę, która będzie pociągała cię seksualnie. Możliwe, że to będzie ktoś już kogo znałaś czy znałeś. Z dzieciństwa na przykład. Szóstka kielichów, szóstka kielichów w pracy. To jest ogólnie praca, gdzie u części z Was bym powiedziała, pracujesz w pracy, Boże, co ja gadam? Pracujesz z dziećmi, pracujesz ze zwierzętami. Ta praca nie przynosi wielkich dochodów, ale ją lubisz. Możliwe, że no właśnie, co ten diabeł, cóż on znaczy w tej sytuacji? No to jest niesamowite, słuchajcie. Mamy cesarzową i dziewiątkę, dziewiątkę buław. Tutaj również pokazała się ta karta. Tu ją mamy w radzie. Co chcę przez to powiedzieć? Że ym, mam takie uczucie, poczucie wręcz, czuję, że to będzie osoba, która będzie pociągała cię seksualnie w pracy. Ktoś z pracy. Możesz, u części z Was y, możesz być kobietą, która ma własną firmę.
która zatrudnia kogoś z, z kogoś, co wcześniej znałaś. Z lat młodzieńczych, z dzieciństwa, a może to ekspartner czy partnerka i znowu może zaiskrzyć. Dla części z Was może się taka sytuacja wydarzyć i to spowoduje, że no, poczujesz w sobie ten impuls. Zaczniesz się więcej śmiać, będziesz głośniejsza w rozmowach, będziesz chciała zwrócić na siebie uwagę, pokazać, że jesteś pozytywna. Kończy się to, co wcześniej powiedziałam, takie poczucie więzienia, takiej tej niemocy. To się kończy. Bo tutaj przychodzi ktoś, czy sytuacja, yy, jakiś nowy cel, który widzisz, że możesz wykorzystać. Możliwe, że chodzi o nową pracę też u części z Was. Że już tutaj, gdzie jestem, gdzie pracuję, już, no już no nie widzisz siebie w tym momencie, ponieważ życie już tak kosztuje, już jest tak drogo wszystko, że ta praca no, nie wystarcza. I możliwe, że przychodzi okazja, gdzie możesz sobie gdzieś na boku dorobić. Co powoduje, że ty po prostu zaczynasz odżywać, zaczynasz myśleć w pozytywny sposób. Więc bierzcie to, co z wami rezonuje. Jaka jest rada? Na tą chwilę nie jesteś gotów na to, by wykorzystać te okazje, które do ciebie przychodzą, bo ich jest tak wiele. Mm. No. I ta sama karta, nie mogę. Um. Hmm. No tak, no bo ty tutaj wciąż jeszcze siedzisz w tej głowie, w tych emocjach negatywnych. Ty, w tym, że ajku, już no nic do mnie nie przychodzi, nic się nie dzieje. Te okazje do ciebie przychodzą, ale w tym tygodniu no, mam wrażenie, że ty tego jeszcze nie widzisz, nie zauważasz, yy, byku. <laughs> To się dzieje teraz.
Możliwe, że to ktoś też z zagranicy przychodzi u części z Was. Ktoś się może do Ciebie z, z Tobą skontaktować z zagranicy. Może coś zaproponować, a Ty sobie e, tam takie tam. <laughs> Nic bardziej mylnego, mój drogi. No ale dobra. Patrzymy, co mówią aniołki w takim razie w temacie pracy u Ciebie. Hmm? Wypatruj znaku. Sukces. No proszę. Mówiłam. <laughs> Dobrze, to wszystko z mojej strony. Mam nadzieję, że czytanko Wam się podobało. Dziękuję ślicznie za uwagę. Niech Wam się mm, sprawdza wszystko to, co najlepsze, kochani. Trzymajcie się i do, naj- do następnego razu. Pa! <laughs>